Astrologia jest językiem opisu świata i aby jakimś językiem dobrze władać, należy poznać jego alfabet. Witam Cię w trzeciej rolce dotyczącej symboli astrologicznych, czyli alfabetu astrologicznego. Tu, jak widzisz, mamy symbol bliźniąt i mamy dwie równoległe kreski, czyli już tutaj widzimy, że mamy do czynienia z dualizmem. Mogę być taka i mogę być taka. W związku z tym, że kolory są ważne, to tutaj mamy do czynienia z powietrzem. I tak, powietrze w astrologii to komunikacja. Jak widzisz, jeżeli sobie przedstawimy ten piktogram inaczej, to mamy dwa ludziki rozmawiające ze sobą. Jeden ma prawo mieć swoje zdanie, drugi ma prawo mieć swoje zdanie, ale stoją na tej samej ziemi i łączy je to samo niebo. Są różni, dualni, ale jednak w jakiś sposób połączeni. I w związku z tym, że w baranie zaczęła się wiosna, byk wiosnę utrzymał, to bliźnięta jako znak zmienny będą zmieniać wiosnę na lato. I w związku z tym, że mamy do czynienia z powietrzem, mamy do czynienia z komunikacją.